Witam was dzisiaj w sobotnim vlogu, taki trochę nietypowy, można zauważyć, że coś się dzieje, ale nasz kolega po fachu bierze ślub i tak ładnie, uroczyście będziemy prowadzić orszak weselny. Już tam widzę, ciągniki stoją, się grzeją, zaraz młodzi będą wychodzić i robimy im też pierwszy szlaban. Także mam tutaj koszyczek dobroci, jak to staropolskim obyczajem należy. I cóż, zapraszam na relację dzisiaj z ślubnego orszaku, także... Także tak, inaczej jak zwykle. Mam nadzieję, że się spodoba. Oczywiście. Także już jestem na miejscu, jak się akcja rozpocznie, to będziemy dalej tutaj kamerować, że tak to powiem. Ojej, już mi balon parę odleciało. No, normalka. Już świadek stoi, czeka. Tutaj. Cześć.
Jedziemy tam za ten.
Za co?
Za tą gorczycę się ustawić, bo oni zaraz będą wychodzić.
Tak mówisz?
No.
Trochę balonów zgubiłem, ale... No cóż.
Dobra, tak nie.
Siema, panie starszy,
Dobry.
Dobry.
panie sprytny też pewnie.
Ten. Zrobicie ten, zrobicie tutaj ten, no.
Bramę.
Bramę, nie? Na polu tak cofniecie, odwrócicie się, nie? No i tak jakimś tempem, wiesz, do kościoła.
A nie lepiej tutaj już od razu, jak będą wyjeżdżać, to ich zablokować?
I możesz nawet i tutaj stawać, nie?
No. No wiesz, bo ja muszę wcześniej rozstawić troszeczkę na stoliczku.
I ten. No to dobra, to już najlepiej, lepiej.
To my wiesz, możemy już teraz się przecież ustawić. Czy do domu nie idziemy?
No.
Albo ty stań tu na środku, gdzieś tutaj.
No nie. Ja tutaj na środku podstanę, oni z boku staną i...
Tylko wiesz, jak będą jeszcze goście jechać.
No właśnie, to lepiej stanąć tam
A, to czekaj.
Ja myślę, nie, Łukasz, zobacz.
i...
Tu gdzie ten kołek jest, tu se stań na środku drogi, tak jak trochę cofnij. A oni jak goście, jakby będziemy wyjeżdżać, to oni koło ciebie staną.
No.
A ty już
Albo...
Pasuje.
możesz na środku się rozstawiać.
Pasuje.
Albo całkiem tam za tą gorczycą stanąć i...
Nie, tu może być, nie?
Tu, bo to wiecie, to też póki jeszcze ludzie wsiądą
No.
No.
do samochodów, to...
Ej, dobra, i ten. I do kościoła, nie? I do kościoła zejdziecie, we trzech obok siebie tam staniecie. Postoicie, jak wszyscy do kościoła wejdą i dopiero możecie jechać, nie?
A po wyjściu z kościoła nie zostajemy?
Ale to już, o, to już od was zależy. Dla mnie to nie ma, dla mnie nie ma problemu, nie?
Nie, bo to wiesz, bo to... Żeby to, wiesz, ładnie było, strzelają balony.
No to wiesz, od tłumika ciepło będzie szalał, ale to tam wiesz.
No.
Yy, czy w zależności jak chcecie, dla mnie to też może być, jak tam uważacie, nie?
Nie, już po kościele pewnie nie.
Nie, no to wiesz, jak wy tam macie?
Abyście do kościoła doprowadzili. I tam, no to wiesz, my to już tam i tak.
Bo wiesz, bo jakby z kościoła wyszli, to fanfarami pieprznąć i...
Można też, można też, nie?
No.
Jak tam wam pasuje?
I ten. No i jechać i tu napierdalać, tu od zakrętu już fanfary mają z rękoma słyszeć, kurwa, że tu się jedzie, nie? Napierdalać. Aż tam te kurwa przewody popękają. O!
Ty kurwa, już strzelają.
Jedyne co pęka to balony. No.
Podejrzewam, że nie tylko takie gumy będą pękać, ale...
Nie? To! Ja to co będę robił? Dobra, Łukasz, wstawiaj, możesz się rozstawić.
Dobra, rozstawiam się.
Stań sobie centralnie na środku, a jak ktoś będzie jechał, to bokiem minie.
Pozdrów YouTube'a.
Pozdrawiam mnie do
<laughs>
Jeszcze nie? Czekaj, czekaj! Dobra. Zawracaj.
A się sobie.
Ups, trochę się przy... Także prowadzimy uroczyście młodych. Pierwszy szlaban już za nimi. Nie wiem, co tam się nagrało ogólnie, bo kamera trochę się przekrzywiła, ale lecimy, lecimy. Do kościółka samego prowadzimy. No słychać, Adrian robotę robi, jak starszy przykazał dawać fanfary, to dawać. A ja tym skromnym gwizdkiem, co mogę, to zrobię.
No to i mamy kolejną bramę. Tylko gwizdek mi wysiadł. <laughs> Od oporu. Ale nic. Ważne, że jest. Jaki kogut na nalczanie.
Kurwa, słuchaj. Co? Kurwa, no.
Trudno.
Trzeba było tam dalej stać.
No i czego to się pchać? No czego, no czego?
Nie mogliby kurwa poczekać. Ten motorem podjechać spokojnie stoi, a te to...
Chwilkę poczekaj. No.
Tata, ja chciałam tak. A zrobię to na najpierw. To na A to na jutro. Dla mnie. Tata, a to na dla mnie. Tata, ile tych samochodów?
No ile, no goście weselni.
Ten mały to jest do podniesienia.
O, a tutaj to kto zrobił szlaban?
Tata, my tam idziemy.
Trochę szybciej trzeba jechać, bo do kościoła nie zdążymy.
Zdążymy już pewnie.
Dawid przed chwilą dzwonił. Dlatego ja teraz tak uciekłem.
Aha, no dobra, my tak trzymaliśmy. No tu się tanio nie wykupisz, kurczę, tu nie.
Ty już swoje dostałeś.
<laughs>
Reszta nie wychodzi?
Nie wiem.
Dobrze, po fanfarach musisz dawać.
Kończy się.
Gaz? To, to, to teraz powinno dobić już.
No. Jak jechaliśmy tutaj, to już tak nie, nie na każdy te łapało, ja już teraz oszczędzam.
Mi nie wiem, czy wężyk nie pękł ten cienki, co mam.
Tak? Chyba się przebranżowił.
Chyba... <laughs>
<laughs> Prawy na zlecenie, bez zlecenia.
Wiesz, to się zaczyna małymi kroczkami. Dobra.
No najlepiej, ja stoję, czekam, czekam, a czekaj, ja kurwa stoję.
A tu jest woda. A tu nie wolno tego chodzić. Po prostu.
Wygląda na to, że misja wykonana. Młodzi doprowadzeni do kościoła. Elegancko. Elegancko tego.
Także co, pozostaje nam życzyć zdrowia, szczęścia i pomyślności na nowej drodze życia dla Mateusza i Marioli. I kończymy ten dzisiejszy film. Vlog, krótki film, vlog, jak tam zwał, tak zwał. Z tej pięknej, krótkiej, ale jakże pamiętliwej podróży.